O!
O!
Co to?
Co to?
Nowa umiejętność!
Co jest?
Nowa umiejętność! Odkryłeś nową umiejętność, Wiktor. Witajcie, widzowie. Wiecie co? Dzisiaj wszedłem sobie do Fortnite'a i patrzę, o! Aktualizacja numerkiem 14.30. I oto zawitał do mnie Epic Games. Do jednego z twoich przedmiotów kosmetycznych dodaliśmy dodatkowe elementy. Baw się dobrze. Jeżeli kupiliście tego skina, macie dodatkowy jego styl. Według mnie zajebisty. Naprawdę. Będę nim grał na pewno. Do tego jeszcze plecaczek taki. Takie kółko od kierownicy. Jakby jeszcze miało skrzynię biegów obok. No ale nie wiem. No kółeczko. Także odbieramy to. Bierzemy to. Dobra, Wiktor, powiedz mi jak... Musisz tę emotkę włączać? Wiktor, widzę, że już zaktualizowałeś Fortnite'a, także zauważyłeś jakieś nowe nowości w Fortnite'cie?
Tak, jak podnosisz broń, to pisze nazwę, koło broni pisze nazwa jej.
A wcześniej przecież też była nazwa.
Nie, jak podnosisz, byś musiał wejść do gierki i zobaczyć.
Dobra, to zaraz wejdziemy. Wiesz co? Bo jak ja tylko włączyłem Fortnite'a, to mi się pokazała jedna rzecz. Pokażę ci zaraz. Kojarzysz może o tego skinka?
No, kojarzę.
To... Karmel, ciszej. To dostałem nowy strój do niego. O taki.
Jaki? O, ale fajny.
On jest czarny, on będzie OP. Taki karbonowy, nie? Dobra, to lecimy do gierki, zobaczymy co jest, ok? Dawaj parę, zaraz zaczniemy.
Pary.
Dawaj, ready. Wiktor, a co ty tak wcześniej w ogóle w Fortnite robisz?
Ja? Jestem chory i do szkoły nie chodzę, wiesz?
No.
<laughs>
COVID?
Nie. Od poniedziałku byłem. Z Karpiksonem grałem niedawno, z Radiem przed dziewiątą.
To on też w domu?
Nie, on na 10 miał do szkoły.
Aha. Nie, skinek jest... Oj, fajny. Skinek jest OP.
OP?
No. Dobra, to gdzie lecimy, Wiktor?
Nie chcesz. Wybieraj.
No nie wiem, no ty wybieraj, bo chciałeś mi coś pokazać nowego.
To chodź, polecimy na jakiś osobny domek, chodź tu.
Tutaj?
Pokażę ci.
Okej, dobra, to lecimy tutaj. A jak podoba ci się nowy bus? Podobno Iron Man go stworzył.
Taki sobie 5 na 10.
Podobno będzie to z tym związane w evencie, wiesz? Z tym busem.
O. Jeszcze nie słyszałem o żadnym evencie.
Galactus się zbliża, coraz bliżej jest.
Tak?
W ogóle coś dziwnego, bo Epic Games przed aktualizacją wysłało mi wiadomości, co będzie w aktualizacji, wiesz o tym? Nigdy tego mi nie robili, teraz wysłali mi osobną wiadomość.
<laughs> A bo youtuberzy chyba wiedzą wcześniej, wiesz? Wiedzą wcześniej, co będzie, ale nie mogą tego spoilerować.
Ale ja wcześniej właśnie nic nie dostawałem, dopiero teraz dostałem taką wiadomość.
No bo nagrywasz i youtuberzy nie mogą tego spoilerować.
Czyli co, oni mnie znaleźli na YouTubie i mi wysłają wiadomości dzięki temu?
No raczej tak, jak dostałeś. Dobra, poczekaj na jakąś skrzynkę.
No i Galactus dotrze na tą wyspę. Napisali sami. Ty, bez kitu, jest napisane. Niepospolite, no. Naprawdę, ty.
No i
Apteczka, niepospolite.
chyba tylko to zmienili. I reszta to już.
A to rzadkość pokazuje, tak?
Aha.
Ale po co to?
Nie wiem, ale fajna jest. Mi się podoba.
Czy ja wiem? A to przeszkadza. Według mnie.
No trochę przeszkadza, ale...
Dla takich graczy, którzy po prostu, wiesz, grają jakoś tam esportowo, nie? To będzie przeszkadzać. I w ogóle modele broni wydają mi się jakieś większe niż były.
Mi się zdaje, że oni dadzą w ustawieniach, że da się to wyłączyć. Dadzą to w ustawieniach.
Ale nie ma jeszcze, żeby to wyłączyć, tak?
No jeszcze nie ma, ale coś czuję, że dadzą. Jeszcze nikt chyba nie wie, ale prawdopodobnie jest to pewnie też, ale jeszcze nie wiadomo.
Aha, no dobra, okej. Dobra, to co, gramy pod wina, nie?
No.
Ja mam w miarę dobry loot. Mamy tutaj ten. Możemy polecieć sobie. Jak to się nazywa, no? Dobra, macy są najważniejsze, tak? Macy trzeba zbierać. Nie ma nic najważniejszego maców.
Ej, ten bus, to było tutaj?
Co?
To moneta.
Co tam masz?
Nie wiem, jaka moneta to jest.
Jaka moneta? Idę.
To jest złota moneta.
A to ja już chyba wziąłem, bo ja tutaj jej nie widzę.
15 tysięcy expa.
No to ja raczej już wziąłem, bo jej nie mam.
A na mapie chyba nic się nie zmieniło.
Na pewno? Czekaj, zobaczymy mapę. No rzeczywiście, na mapie nie widzę żadnych nowych punktów. Chodź, pojedziemy tym. Albo nie, choć mamy tutaj ten. Gdzie on jest? O, tutaj.
Rifta. To jest rift.
No, riftem. Riftem polecimy, no.
Dawaj drifta.
Męska.
Mamy samolot obok. Lecimy na samolot?
No możemy. Tu mamy jeszcze jednego rifta, więc git.
No to dawaj na samolot.
Kurde.
Ale sama kijowa, ci powiem. Jedynie co to M-kę sobie mogę zamienić na niebieską.
O,
Dużo pota pijesz?
O no. Albo dobra, wypij sobie.
Weź spleszę rzuć.
Albo nie. O.
No i nie wypiję, no dobra. Mogę nie pić. O!
O!
Co to?
Co to?
Nową umiejętność!
Co jest?
Nową umiejętność! Odkryłeś nową umiejętność, Wiktor.
Patrz, zobacz sobie.
Pancerz kinetyczny Czarnej Pantery. Wow! Czyli co?
Patrz, co się dzieje?
Poczekaj, poczekaj, jeżeli ktoś do ciebie strzela, tak? Czekaj, co tutaj pisze? Poczytajmy. Włączasz pancerz kinetyczny Czarnej Pantery, który pozwala ci wytrzymać więcej obrażeń i poruszać się z prędkością pantery. Po krótkim okresie czasu emituje kinetyczny impuls, który rani i odrzuca wrogów. Czyli możemy szybciej się poruszać, tak? Zobaczmy. Bez kitu.
Kurwa.
Ładnie odbiegłem.
To jakąś kulę robi dookoła ciebie.
Tak, czyli jeżeli to użyjesz, to wrogowie bardzo małe zadają ci obrażenia. I poruszasz się dużo szybciej.
No patrz, ja na przykład... Patrz, teraz będę biegł, czekaj, zabuduję się.
No, dawaj.
Pa, i taką kulę się robi.
No. Sprawdzimy to na wrogach, choć polecimy. Niech walą do ciebie i wyjdzie z tym. Zarąbista umiejętność.
Czekaj. Ja pierwszy raz to widzę. Ale czekaj, czy na turniejach tu jest, to jest.
Nie no, raczej na turniejach jeszcze nie będzie. Ale umiejętność jest nowa, taka ci powiem, że dosyć OP, ale wlejcie, nie? Wlejcie. Gdzieś na przykład jak jest dużo osób, musisz przechodzić, włączasz to i sobie przechodzisz normalnie do strefy ostatniej, nie?
No. To będzie OP, jak będzie to na tym. Nie. A czekaj, zobaczmy co tutaj.
Nie, ale fajne, fajne.
No zniszczyło tak.
Ale mi się kichać zachciało.
Trochę zniszczyło, ale tak.
Nie, bo to nie jest do niszczenia. To jest na przykład jak masz wrogów przed sobą, nie masz co zrobić, nie musisz zrotować gdzieś, używasz tego i lecisz.
Lecę, kurde.
Musimy chyba jechać autem.
No, strefa, powiem ci, że taka nieciekawa. Ty impulsy? Czekaj, wezmę dwa impulsy. Zdążę. Podjedź po mnie.
Okej. Super helikopter.
Ty, dumnie lutowany. A, lutowany, dobra. Gdzie widzisz typów? Ja tu typów nie widzę.
Nie, helikopterem. Helikopterem. Ale oni się strzelają dalej.
No, przed nami.
O, helikopter, ale to już...
Ale to już było. Okej.
Kurde.
Pan papa mnie zaprasza.
<laughs> O kurde.
Musimy tankować?
Nie, chyba nie. A jednak.
Musimy. Dobra. Proszę. Zatankuję panu auto.
Ja. Ty, tu helikopter lata.
Niech lata.
Ty.
O kurde. Ty przypał.
No o dobra! Idę do nich,
Użyj na nich tej umiejętności. Idę do ciebie.
Ale to jest słabe. Wziąłem do typu i...
Ej, nie mogę tu wejść. Lol.
Idę do ciebie.
Dawaj.
Zabiłam.
A!
Ej, to nic nie zadaje przeciwnikom. Nic nie zadaje, nic to prawie nie robi.
Nic?
Nie.
Nic nie zadałeś?
Nie.
No nie gadaj.
Słabe.
Ty, bo następna ekipa idzie. Następna ekipa idzie.
Leży jakiś typek.
Dobra. Fajnie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dwóch leży też.
Z naładowaną pompą. To ty?
To ja. Ja. Krak? Gdzie on jest?
Jest na górze. Gdzie on wyleciał?
A.
Dobra. Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś tam.
Jest na górze. U mnie.
Teraz do góry poszedł.
Jest u mnie.
Na dole gdzieś jest.
Co robisz?
No nie! Myślałem, że tu jesteś. Weź go rozwal.
Nie, to ci nie dobiję.
Bo mnie dobije.
O kurde. Pisz.
Musisz go rozwalić.
Musisz się do mnie A, kolejny team już. Dobra, leży. Kolejny team.
Jeszcze jeden. No. Jeden, jeden. A chyba nie ma zamiaru atakować nas.
Chyba nas nie widzi, ale cię podnoszę. Mam trzy jackflashy w ogóle.
Czyli co, mówisz, że to w ogóle nie rani wrogów, tak?
Nie, dam ci to i sobie to zobaczysz.
Powinno ranić.
Nie leżysz. Otwieramy? Leży. Oj.
Gdzie on jest?
To tylko zadaję, ja go zabijam. To tylko zadaję damage'a przeciwnikom. I auto tu jakiś jeszcze.
No. Mam go.
Dawaj,
Biało. Głowa. Leży.
O, jest.
Przekuję.
Nice. Fazelkę mam jednego tylko. Krak. Uhu! Patrz! Jedną promień, mam jakąś jedną promień, patrz, co to jest?
Leży? Co masz jeszcze?
A, Ironmana. Tylko Iron Man.
Jeszcze jeden idzie.
Jeszcze dwójka.
Ty no więcej matka ich nie miała?
Jeszcze dwójka ich jest. O kurde, ale zabił. Krak jeden, biało. Leży jeden. Drugi dead. Następna, to dawaj. Dawaj go. Dawaj szybko, podnoś, kolejny team.
Jeszcze jeden idzie. No matka ich więcej nie miała, bez kitu.
Jeszcze strefa idzie, ja.
Bierz lód.
Ja do strefy muszę wejść. Ja luz mam. Ja jestem w strefie. Dostałem 91, 1,90 i wiesz. No ten.
Bez kitu to im nic nie zabiera. Leżę. Aj.
Słabe to jest.
Słaba umiejętność. Nic nie zabiera. No dobra, nie udało nam się, no to na tyle. Dobra, to dzięki, Wiktor, za sprawdzenie nowej aktualizacji. Dobra, elo!
A.